Gdzie byście
No nie. A! No ja! Ła! Dobra, trudno. <laughs> Czemu ja cię tak noszę? Co tu się dzieje?
<laughs> Kurwa, przeskoczyła moje przejechanie. What the fuck? Daj się przejechać! Yurirka, my nie żyjemy!
Aha, to macie problem. Ale ja się boję.
Tak nam pomagasz, kurde. Tak sobie patrzysz na konto i po prostu stoisz i nie chce robić.
Ale...
Gnomek! No, weź te gnomy i rzucaj nimi.
Yurirka bez dotknij tego zegara. La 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 la, dinozaur puść, la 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 la, dinozaur puść, la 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 la, dinozaur puść, la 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 la.
Content!
Pistolet!
Started, do it.
A czemu
Nie, mnie actually, kurwa. Mnie brzuch boli przez ciebie, Irka.
No nie, fajnie.
Tak dosłownie mnie brzuch boli.
Fajnie.
Nie, Rudy, wiesz co kupujemy?
A to się zmienił ten stok.
Mhm. Kupujemy shotguna. To oddamy tego shotguna!
Tak, Tak, pokaż mnie to na chwilę.
Co wy tam robicie? What the fuck? Ty... Właśnie kurwa Sali sama popełniła samodestrukcję.
Tak.
Rudy, zabij Yurirkę.
Nie.
Dziękuję. Ale nie chodzi mi o shotguna, debilu. Tylko o to, co ja kupiłem, tą pałę.
A, to.
Dałem pałę.
Dobra, mój wózek.
Sali, trzymamy się razem, prawda? <laughs> Chłopaki się trzymają razem, a my razem.
Właśnie czekaj. Sali.
<laughs>
Sali. Trzymaj za mnie ten wózek, bo ja mam pistolet. Shotguna.
Ale... O, dobra, niech coś nosi.
Wynocha z mojego statku.
No nie.
Yurirka, kliknij Q.
A!
Czekaj, Yurirka, kliknij Q.
No kliknęłam!
Czy ty chcesz ją...
Aha.
Chciałem też spać, coś mi nie wyszło.
Bardzo śmieszne.
Idziemy po itemy.
Idziemy gdzie chce.
Ciężko mi cokolwiek zobaczyć, jak kurde Yurirka ma zasłaniać swoją dupą.
Ja spadam,
Nie,
Czysto.
elo, miłej rozgrywki, papa ogórek.
mogę tym się zająć. Tak w ogóle... O kurwa,
Nie! Kurwa! Gdzie to bierzesz?
Dobranoc, miłej nocki.
Rudy, pomożesz mi to wziąć? Yurirka, uważaj. Rudy, jak...
No, zostaw mnie! No nie mnie ktoś wspiera tu przed nim.
Rudy, bo ja ci zaraz naprawdę zabiorę twojego shotguna.
A, kaczka!
Ani się was nie dotknąć! To, żeby się nie dotykała, ty co, dotykasz? No oczywiście. O, w ogóle to jest twój mały wózek. <laughs>
Wózek się znalazł.
Zgadnij, kogo tam, kto tam wrzucił.
Dali.
Nie ja.
Tak, ja też.
Bo tak shotgunem tym ciągle strzelałeś. O. <laughs>
Nie wiem, tą kamerę tak idealnie, że jeszcze przybliżenie było.
To jest to tak zwane skibidi toilet?
Weź przeciwbólowe, Sabina mówi.
To jest repo toilet.
Repo toilet.
Wyszło.
Ripos toilet.
Znajdę coś o wartości 4000.
Niech to ona dotknie telewizor.
Czy u was też tak Sali cicho mówi, czy tylko u mnie?
Tak.
<clears throat> Okej.
To co za nią był kurwa potwór, by the way. A nie mówiłem?
No, <clears throat>
A nie mówiłem, że za nią był potwór?
no mówiłeś.
Ale ten kurwa pis było idealnie słychać.
I co teraz?
Ten pisk idealny. Teraz będzie walka.
To jest największym loserem.
Aha.
Nie, po co je spoilerujesz?
Bałam się.
No nie, no mam chrypę przez was.
The Last Loser Standing. Moja patelnia!
No, <clears throat> mam
Kapusta!
O!
Światła!
chrypę przez was.
Światło! Zostaw mnie!
A z kim my walczymy?
Ej, czekaj.
Światła! O!
Kapusta! O kurwa, bo...
No nie wytrzymam.
Sorry!
Uspokójcie się. A?
Dobrze.
Nie wiem.
Jej! A jaki kurwa znak?
Aha.
O, jest zielone.
Największy Last loser. Holy shit.
Yurirka, weź leki na gardło.
Kaczuszka.
No przez nich mam chrypę, że się tak śmieję. A Hanna przeciwbólowe.
Dobra, powiem koronę. Jestem przegrywem! Jupi, jupi!
Przynajmniej jesteś tego świadom.
<laughs>
Yeah! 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 Start again. Let's go again!
Let's go gambling!
Yeah, gambling, gambling. Nie rozumiem.
Nie!
Nie to, że Biegardon teraz napierdala, bo tak się drze. I napierdala brzuch.
No mnie też, ja mam chrypę. Sabina mi pisze, żeby przeciwbólowe wziąć.
Tu, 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 tu,
Ale...
Nie, nie.
tu, tu, tu,
Płyniesz! To jest statkiem.
A to jest level pierwszy, czy co to jest?
No level pierwszy, od nowa zaczynam.
No to bez sensu, to chodźmy na coś innego.
tu, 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 tu.
Dajesz, kapitanie! Płyniesz! Kapitan! Holy fuck! How holy speed! Go back. Yeah!
O, masz koronę!
No, bo jestem przegrywem.
A my nie.
Zwyciężyłem.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Yurirka, bądź cicho.
Run.
Chyba mu się nie spodobało moje towarzystwo.
2 hours later.
Ej, bo jakaś lalka <laughs> mnie dziubnęła. Jezu! Nie strasz mnie!
Ja. No co?
Nie, no nie strasz mnie!
Kurwa, przecież ja tutaj przyszłem z Rudym.
No, ale myślałam, że nikt nie żyje!
Przecież to kurde jeszcze...
A tą lalkę to ja znalazłam.
Ale jej nie oddał. Dobra, chodź od razu.
Poczekaj, bo musi się sprzedać. Jak przez większość czasu to siedziałem cicho poszedł ganiać, kurde.
No bo nie wiedziałam, czy iść, czy nie, że nikt się nie odzywa, no.
No poczekaj. A ty kurwa tutaj przyjdziesz sobie będziesz makarenę tańczyć.
Zostawiliście Sali samą.
Trudno. Ja nie wiedziałem, gdzie ona jest.
Zostałem zastrzelony pod koniec.
<laughs> Ja nawet nie wiedziałem, gdzie ona była.
Spokojnie, ja tylko wiedziałem, że nie żyje.
<laughs>
A gdzie Sali jest Sali?
Holy młotek! Jurirka!
Poczekaj, Rudy! Mam tarczę. Proszę od końca to podnieść.
Czekaj.
Bo jestem ciekawy, co to może ten. Jeszcze dalej. Uspokój się!
Rozjebała tarczę!
Uspokój się! Już!
A gdzie Sali?
Na górę.
Nie mam pojęcia.
Sali!
Dalej jest.
Sali się zezłościła.
Yurirka do wagonika. Kucnij. No i teraz nie wyjdziesz.
<laughs> Wiedziałam, że to się jakoś tak skończy. <laughs> Hej, Linkin. Sali, weź mnie uratuj. No weź mnie uratuj. O, dobra, uratowałam.
How the fuck did you do that?
<laughs>
Poczekaj, nie ruszaj tego! Co, zepsułaś mi most? Zepsułaś mi tarczę. Wszystko twoja wina. All your fault.
Przecież trudno.
Cokolwiek kupujemy, czy kupujemy? Co? Młotek pierdolno. Młodek postanowił wybuchnąć.
Sami widziałeś tego kurwa trickshot. Ja ci damage zabrałem.
Zabijcie. I guess fucking not!
Sali, trzyma. Sali.
I guess fucking not. Not fucking anymore.
Jej. Chcę kogoś pierdolałem.
Yurirka.
Mnie.
Sali, nie wiem.
Mnie
Ja się
Nie wiem kogo.
też.
O, nowe miejsce.
zastanawiam, czemu Sally wzięła whiteboarda.
Dobra, ja jestem gotowy. Patrz, co kurwa mam.
Ale możecie mnie nie brać?
A możecie wziąć wózek?
Nie.
Czy to jebana zabawka do mnie powiedziała fuck you?
Może.
Chodź tutaj. Mam dwie zabawki, które pociągnę do kurwa koła. Never fucking mind. You stupid! Ile to teraz kosztuje?
Mało. No kur... Itemy tracą value przez ciebie.
Nie zauważyłam.
No dasz mi położyć ten item do tego wózka. Pierdol się, zostaw ten wózek.
<laughs> Nie.
Nie wyjdziesz. Na.
Tam jest laser, geniuszu. Jaka zepsuła wszystkie rzeczy.
Co ty próbowałeś usilić jakby... Jak... Nie, wracaj do siebie. Dostajesz później.
Wiesz, że ten wózek też może się zniszczyć?
Ah, fuck!
Ale kurwa mam wibrację. Holy shit, ale masaż. Holy moly. Łe. Dobra, no kur... No. Nie wytrzymam z tobą.
Przepraszam. Przepraszam, Hardaś. To nie miało tak wyglądać. W sensie miało w sumie tak wyglądać, ale... Znaczy nie miało, że ty umrzesz. Nikt nie żyje. Czy ktoś żyje? Czekajcie. Ja muszę na chwilę odpocząć, bo się zmęczyłam noszeniem tych dwóch głów.
One eternity later.
Jesteś kurwa ślepa, czy co? <laughs> Na serio ominąłeś mój łeb?
No. Ale co? Aha. No, trudno. Klawisze mi się mylą. <clears throat> Ups. Tak mnie nie znajdzie. Nie, no jestem beznadziejna, jak ja mam tu cokolwiek znaleźć? A tu z boku coś jest cennego. Tylko tego nie rozumiem. Nie. No nie. O Jezus Maria, dobra, zabij mnie, bo ja mi się nie chce już.
Teraz nie powiem, bo jesteśmy na filmie.
Ale byliśmy martwi, ale teraz jeśli Yurirka, to tego nie możesz powiedzieć.
Właśnie dlatego powiedziałem, teraz nie była akurat umarła.
Że co?
Nic. <laughs> Rozmowa dla martwych.
Rozmowy dorosłych.
No, pyta laska bardzo droższa.
No starałam się, no.
Holy shit! To to kurwa za kaktus. Nice!
O nie. Żeby mnie tak wywalać.
<laughs> Niech Rudy umrze.
A na co my czekamy teraz? Bo ja nie wiem.
Jak weźmie koronę.
Aha.
Rudy, jak śmiałeś zepsuć autko.
<laughs>
Autko po prostu zjechało z klifu.
<laughs> Jak śmiałeś poświęcić autko?
No to co? Gramy w to jeszcze, czy nie?
King of the Loser!